Dzień dobry, kochani. Co tam u was słychać? U mnie dobrze. Pokażę wam dzisiaj mój pierwszy poradnik Terraria. No już mam stworzone, bo mi się coś działo na komputerze. Wszystko stworzone, tylko coś w pamięci miałem i usunęło mi się filmik. Trochę już zacząłem budować. No, to jest. No i mamy trzy podstawowe rzeczy. Broń, kilof i siekierkę. Jak już wcześniej, jak już wcześniej mówiłem, ale nie nagrałem, to mówiłem o tym, że przepraszam za lagi w ogóle, tak, bo będziemy lagować i w ogóle, w ogóle ja mam złe ustawienie. Grzybki, nie ma to jak grzybki. Wcześniej znalazłem tu żelazo. O, slim. To se... Slimy są okropne. Te potwory to są... Ale chociaż z nich można robić później ten. No, mój domek już wykończony trochę. Młoteczek sobie zrobiłem, workbencha, ściany mam, drewno trochę mam, łuk sobie zrobiłem. No, sami widzicie ze slimów. No i żelazo. Ale kamienia nie mam. Trzeba by było sobie zrobić kamień. No, widzicie sami. Tu sobie zrobię piwnicę. O, jak zwykle gościu wpuścił zombiaka. Chodź tu, zombie. Jak ja nie cierpię tego gościa, który wpuszcza potwory. Pa, jak się poddał. O, gwiazdka. O kurde, uwaga. O, jest git. Gitaśnie. No, ja sobie tu mam zrobione trochę. O nie, jak wpuści mi oko, to ja go chyba zabiję. No, nic takiego tu ciekawego.
Trochę musiałbym dużo gadać, bo wcześniej na odcinkach co mi się źle ten... Ach, puścił mi oko. Ach, ten dziad. Jaki dziad. Jaki dziad. Zabije mnie zaraz to serce. To oko. Jaki. A, widzicie? Sami widzicie. Jaki głupi gościu. Kurde, lepiej nigdy go nie wpuszczajcie do domu. Widzicie, muszę się teraz męczyć. Ale mam. Udało mi się. Tu już robię miejsce dla tego, dla piwnicy. Dobra, to ja będę kończył, bo szkoła. To nara. Bye.